Jak wyznaczyć swoje cele i jakie są przyczyny, że większość tego nie robi? Czas to rozłożyć na czynniki pierwsze. Zapraszam! W 1953 roku Uniwersytet Yale przeprowadził eksperyment. Poproszono 100 studentów o spisanie swoich celów w oparciu o metodę siedmiokrokową. W pierwszym kroku należy określić dokładnie to, czego się chce. W kroku numer 2 należy to spisać. Krok numer 3 należy zlokalizować i wymienić przeszkody, które trzeba pokonać, żeby się tam dostać. W kroku numer 4 należy znaleźć grupę ludzi, z którą trzeba pracować, żeby osiągnąć swój cel. W kroku numer 5 musimy dokładnie określić, co powinniśmy wiedzieć, żeby osiągnąć swój cel. W kroku numer 6 musimy określić dokładny plan działania, krok po kroku, co musimy robić, żeby dostać się do naszego celu. I w końcu krok numer 7. Trzeba dokładnie określić datę, kiedy zamierzamy to zrobić. Po sprawdzeniu wyników okazało się, że tylko 3% studentów spisało swoje cele w oparciu o metodę siedmiokrokową. 10% absolwentów przeszło do piątego kroku, a 87% absolwentów wyraziło się ogólnie. Chcę być lekarzem, chcę być prawnikiem, chcę być strażakiem i nic więcej. 20 lat później odnaleziono wszystkich absolwentów i zmierzono dwa parametry. 1. Osiągnięcia finansowe, 2. Osiągnięcia zawodowe. I co się okazało, że 3% studentów, którzy spisali swoje cele w metodzie siedmiokrokowej, osiągnęli o 97% więcej niż ci, którzy tego nie zrobili. Zatem jeżeli mamy dowody i wyniki, że warto, to dlaczego 97 osób na 100 nie spisuje swoich celów? Mamy 8 głównych przyczyn. Przyczyna numer 1 to taka, że nie rozumiemy, jakie to jest ważne. Tutaj może chodzić na przykład o pochodzenie, na przykład w Twoim domu nikt tego nie robił, chodzi o środowisko, w jakim przebywasz i nikt nas tego nie nauczył. Przyczyna numer 2 to taka, że nie wiemy, jak to zrobić. Nikt nam tego nie pokazał, mówimy ogólnie, co chcemy mieć, co chcemy zrobić, kim chcemy zostać, ale to tak naprawdę nie działa. Przyczyna numer 3 to po prostu boimy się porażki. Myślimy sobie tak, a co jeśli wyznaczymy sobie cele i ich nie osiągniemy? Chcemy uniknąć tej porażki i nie wyznaczamy sobie celów, ale tak naprawdę w ten sposób się cofamy. Przyczyna numer 4 to nasze przekonania z przeszłości. Nic dobrego nas do tej pory nie spotkało i nie ma sensu patrzeć w przyszłość. 5. Boimy się odrzucenia, dlatego pozostaw swoje cele dla siebie i niech Twoje wyniki zrobią za Ciebie szum. Przyczyna numer 6, że nie wyznaczamy swoich celów, to taka, że mamy kiepski obraz siebie w swojej głowie. Nie wyobrażamy sobie, że może coś pójść lepiej, że może stać się dla nas coś pozytywnego. Przyczyna numer 7 to taka, że nikt nam tego nie sprzedał, nikt na nas nie wpłynął tak mocno inspirująco, żebyśmy to zaczęli robić. Przyczyna numer 8 to taka, że zajmuje to czas i wysiłek, ale pamiętaj o tym, jeżeli wyznaczysz swoje cele, to Twoje działania będą precyzyjne i zaoszczędzisz sobie od 3 do 10 godzin każdego tygodnia. Mi w realizacji swoich planów i celów pomaga bardzo mocno workbook, który stworzyłem. Tobie też może pomóc. Oglądasz, notujesz, wdrażasz. Pozdrawiam, Bartosz Janik.